Trump mówi o wojnie rosyjsko-ukraińskiej i to zupełnie nowym tonem. Na swoich mediach społecznościowych pisze, że Ukraina może odzyskać wszystkie granice, a Rosja to tylko papierowy tygrys. Dodaje, że NATO i Europa będą dalej dostarczać broni i wspierać Ukrainę. Co więcej, mówi, że NATO powinno zestrzeliwać rosyjskie samoloty naruszające przestrzeń powietrzną. Czy Trump właśnie przesunął granice gry USA i NATO wobec Rosji? Dzień dobry, dzień dobry. Bartek Gajos, Ernest Wyciszkiewicz, Polihistor 2.0. Erneście, jak wczoraj przeczytałem ten post Donalda Trumpa na Truth Social, to przypomniał mi się słynny cytat Tuhaj bej rozserdywsia.
Тухайбей розсердився.
No i właśnie, zgadzasz się, że Donald Trump rozserdywsia?
Wiesz, jesteśmy od pół roku w takiej sytuacji, że bawimy się trochę w psychologów, to znaczy obserwujemy Donalda Trumpa, staramy się zrozumieć, co stoi za jego słowami, czasami się zastanawiamy, czy jest tam coś więcej, czy może jest dokładnie tyle, ile jest napisane, czy może tam jest podpowiedź kogoś, kto stał właśnie w tym momencie za jego uchem i wzbudził takie emocje, że tak zareagował. Ja nie mam odpowiedzi na to pytanie. Znaczy to jest, bo to trochę wymyka się jakby moim metodom analitycznym. To jest ekscentryk i mamy tysiące przykładów z ostatnich miesięcy, kiedy jedne wypowiedzi przeczyły innym w ciągu kilkunastu godzin, więc bądźmy optymistami, że mamy do czynienia z jakąś przynajmniej retoryczną zmianą, która gdzieś jest oparta o ostatnie dni i te wydarzenia, które miały miejsce i pewną zmianę myślenia na temat tego, jak Rosja, czy Rosja może mu pomóc politycznie, czy raczej zaczyna przeszkadzać, uwierać. I że pojawia się poczucie, że jest przez prezydenta Putina, z którym podobno ma świetne relacje, wykorzystywany. Więc być może to jest taki sygnał zniecierpliwienia, frustracji, a że ujęty jest w wyjątkowy sposób, bo to trzeba przyznać, że tego rodzaju słów dawno nie było, to być może jest też zasługa trochę prezydenta Zełenskiego, który tuż przed tym postem wiemy, że miał spotkanie tête-à-tête z Trumpem, też w czasie konferencji takiej dla dziennikarzy kilkuminutowej.
No właśnie, no właśnie.
Te wątki się pojawiły, więc być może jest to skuteczna dyplomacja ukraińska, przynajmniej taka w ostatnich kilkunastu godzinach.
To może słuchaj, to może najpierw jeszcze też zacytujmy, co Donald Trump napisał dla naszych widzów. Po poznaniu i pełnym zrozumieniu sytuacji militarnej i gospodarczej Ukrainy oraz Rosji, a także po dostrzeżeniu problemów gospodarczych, jakie powoduje ona dla Rosji, uważam, że Ukraina przy wsparciu Unii Europejskiej znajduje się w pozycji, aby walczyć i odzyskać, to caps lockiem, proszę zwracać uwagę, caps lock jest bardzo istotny w komunikacji Donalda Trumpa, całą Ukrainę w jej pierwotnych granicach. I potem pisze pod koniec tego postu, Putin i Rosja znajdują się w ogromnych, znowu caps lockiem, tarapatach gospodarczych i to jest czas, aby Ukraina działała. No to jest kompletne wywrócenie do góry nogami tego, co słyszeliśmy w ostatnich, no w zasadzie pół roku, bo mieliśmy też słynne słowa, że prezydent Zełenski nie ma żadnych kart w ręku, że w zasadzie Ukraina nie powinna rozpoczynać tej wojny, też były takie słowa, ja sobie przypominam. A w tym momencie mamy obrót o 180 stopni i mówimy, że Ukraina może wygrać, ale ona może nie tylko powrócić do granic, które posiadała w 1991 roku, ale może i pójść dalej. Skąd ta ułańska fantazja, Erneście?
Myślę, że warto dorzucić jeszcze jedno zdanie, które pada na końcu.
Które też zmienia trochę, nadaje trochę, no powiedziałbym nawet kabaretowego trochę sensu tej wypowiedzi, bo potem jest coś takiego na samym końcu. W każdym razie życzę obu krajom wszystkiego najlepszego. Nadal będziemy dostarczać broń NATO, aby sojusz mógł wykorzystać ją zgodnie z własnymi decyzjami. Powodzenia wszystkim. Good luck. Więc jest to taka mieszanka wątków, żeby to rozwikłać. Wydaje mi się, że trzeba zastosować narzędzie, które znamy i nazywa się brzytwa Ockhama, czyli generalnie pójść po prostej linii, nie kombinować, nie szukać czwartego dna w czymś, co jest dosyć płytkie, tylko czytać to, co mamy tutaj rozpisane. I moim zdaniem to, co ty przeczytałeś, to jest wynik takiej bieżącej refleksji danych, które dostaje Trump, jeżeli chodzi o sytuację w Rosji. Sami mieliśmy program o gospodarce w Rosji nie tak dawno i tam rzeczywiście się dużo rzeczy trzęsie, które mogło przekonać go, że no hola hola, wspieram tego Putina, bo uważałem, że jest jakby równy mi, że mamy do czynienia z mocarstwem światowym, które no, zasługuje na to, żeby mieć tą swoją strefę wpływów, a tu nagle okazuje się, dostaje obrazki z palących się rafinerii, bombardowanych rurociągów, kolejek samochodów przed stacjami benzynowymi, a przecież to jest w kulturze amerykańskiej to jest bardzo ważne, no nie? Znaczy benzyna, paliwo, to ma trochę inaczej to się czyta, tego rodzaju obrazek, aniżeli w Rosji, dlatego że w Stanach tego rodzaju kolejki to jest problem ogromny polityczny, błyskawicznie. Więc może powstało wrażenie, że tam coś się wali. Przyjechał prezydent Zełenski i przekazuje dokładnie te informacje, że rzeczywiście, plus pewnie jakieś dodatkowe materiały, że ta sytuacja jest bardzo zła. No więc pojawia się myśl, no czy ja naprawdę powinienem wspierać słabeusza i kogoś to może przegrać, papierowego tygrysa, jak go nazywa? Czy może warto jednak przynajmniej retorycznie na razie zaznaczyć, że w razie czego byłem po dobrej stronie. Ale tu jeszcze jedną rzecz wskażę, że Zełenski przy tym publicznym spotkaniu z Trumpem, które trwało kilka minut, tam było kilka zdań wypowiedzianych, zwrócił uwagę na to, że Rosji nie udało się osiągnąć swoich celów militarnych. Co więcej, że udało się wojskom ukraińskim tam kilka, około 300 kilometrów kwadratowych gdzieś odbić.
Mhm.
Nie wiem, czy to prawda, nie sprawdzałem tego, natomiast taki komunikat poszedł. Więc gdzieś być może, wiesz, ta wyobraźnia Trumpa została jakby tam zaszczepiona, została myśl, że Ukraina ma karty. I te karty zostały pokazane, wyłożone na stół i Trump dzisiaj, na ten moment zaufał, bo będziemy puszczać to za kilkanaście godzin, prawda? I niewykluczone, że pojawi się kolejny jakiś post, który trochę to wywróci do góry nogami. Będziemy się wtedy oblewać jakby, wiesz, czerwienią i trudno, no, tacy nas analitycy, no.
No wtedy tak, wtedy będziemy mówić jak w tym słynnym jednym z polskim stand-upie chyba z Wojciechem Mannem, że cofam to, co cofnąłem.
Tłukłem wazon.
A to ja cofam to, co powiedziałeś.
No, na 12-letnim chłopczyku.
A to ja cofam to, co cofnąłem przed chwilą.
I dokładnie to, co to będziemy mówić z Ernestem, ale tak całkiem, całkiem poważnie. Moim zdaniem Ukraina też ma potężnego sojusznika na dworze Trumpa, w ten sposób bym to ujął, bo patrząc na Keitha Kellogga i ostatnie dni przynajmniej, to wydaje mi się, że on ma dość dobre tygodnie, bo widać, że po pierwsze on jest częściej w mediach zdecydowanie niż Steve Witkoff, czyli człowiek kompletnie nie będący profesjonalistą, i osoba, która raczej się kompromituje tym swoim stylem dyplomacji, przynajmniej w moich oczach. Natomiast widać, że Kellogg po pierwsze jednoznacznie wskazuje sprawcę tego konfliktu. To jest zmiana retoryczna, bo on wcześniej w swoich różnych tweetach w ogóle nie pisał o tym, że Kijów jest bombardowany przez Rosjan, tylko pisał na przykład, że Kijów jest bombardowany. W tym momencie jednoznacznie wskazuje, kto jest tutaj za to odpowiedzialny. I to też jest, wydaje mi się, taki dobry sygnał, który ja dostrzegam. Natomiast powiem ci, że ja zawsze w takich chwilach mam bardzo dużą ostrożność, bo kiedy analizuję takie sytuacje i takie sytuacje idą naprzeciw trochę moim oczekiwaniom, to trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie wyciągnąć daleko idących wniosków i nie popaść w takie myślenie życzeniowe, bo moim zdaniem to jeszcze nie jest zmiana polityczna, to jest zmiana retoryczna, o której ty powiedziałeś, a czy będzie polityczną, to się okaże w najbliższych tygodniach.
100% racji, to co powiedziałeś, to się nawet nazywa w psychologii z angielska optimism bias, czyli generalnie takie wykrzywienie perspektywy z uwagi na to, że chcielibyśmy czegoś bardzo i szukamy sygnałów, które to potwierdzą, prawda, i od razu nadajemy im dużo większą wagę niż mają w rzeczywistości. Więc tu rzeczywiście trzeba wstrzymać konie i poczekać tak naprawdę na czyny. To znaczy, to są słowa, bardzo ważne słowa. Znaczy to, że Trump powiedział, że Ukraina może, czy ma prawo jego zdaniem wrócić do pierwotnych granic, to jest bardzo ważne w sensie politycznym. Nawet jeżeli będzie się tego wypierał za chwilę, to jednak ma to pewne znaczenie, dlatego że to pojawia nam się w debacie amerykańskiej po raz pierwszy za tej administracji dyskusja tego rodzaju, dlatego że gdy ta administracja obejmowała swoje rządy, to od razu i Hegseth, i Vance mówili, że dobra, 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 to w ogóle nie ma o czym rozmawiać, linia kontaktu, trzeba to zamrozić, każdy musi coś oddać, że ten pomysł, żeby w ogóle Ukraina mogła wrócić, zniknął z agendy błyskawicznie. A tu nagle się pojawia. Oczywiście niewykluczone, że było to trochę spontaniczne zagranie Trumpa i teraz na przykład taki Vance czy Hegseth zaczynają go tam młotkować, prawda, że no, panie prezydencie, za daleko poszliśmy, tutaj taka była polityka, pan tutaj, ale jak się rozmawia z królem, czy z kimś, kto ma przeczucie, że jest królem, monarchą absolutnym, to nie jest łatwo potem wyprowadzać z tego rodzaju, powiedziałbym, błędów, jeżeli to był błąd. Więc to jest bardzo ciekawa sytuacja w ogóle w ramach administracji. Dobrze by było pogadać z kimś, kto tam jest w środku, no bo to ci ludzie wyczuwają mniej więcej, na ile takie posty są taką spontaniczną reakcją na jakieś informacje, czy podbite są czymś więcej. Jeżeli mam jedno zdanie jeszcze dodać, wydaje mi się, że nie bez znaczenia są te ostatnie prowokacje rosyjskie, że mamy kumulację różnych rzeczy, które generują w oczach Trumpa koszty.
Tak.
Czyli musi się tłumaczyć, no nie? I to jest trochę irytujące, dlatego że nawet jeżeli, po pierwsze on nie ma specjalnie sprecyzowanego stanowiska, jak powinno się reagować. On powiedział teraz, że trzeba zestrzeliwać i bardzo dobrze, natomiast pamiętamy, że przy okazji dronów nad Polską ta odpowiedź, przynajmniej z jego strony, bo wojskowi inaczej to ujmowali, ale z jego strony była bardzo wstrzemięźliwa.
Przy okazji Rumunii też nic nie było, przy okazji teraz myśliwców zaczęły pojawiać się pytania i myślę, że poczuł, że jest wykorzystywany po prostu przez Putina i to publicznie, że gdzieś przylepia się do niego łata generalnie kogoś, kto nie jest w stanie się postawić.
Mhm.
I jak dostał jeszcze informację teraz, że oto gospodarka rosyjska jest na równi pochyłej, że oni nie mają kart, a nie Zełenski, no to gdzieś się pojawił taki, powiedziałbym, dylemat narcyza, czyli czy nie stracę trochę na swoim wizerunku, jeżeli pójdę za daleko w wspieraniu Putina, zrobię krok wstecz. Więc w tym sensie psychologicznie to jest bardzo ciekawe, zobaczymy, jak to się skończy, bo pewnie w ciągu najbliższych kilku dni pojawi się jeszcze kilka wypowiedzi, które będą to jakoś, wiesz, ten suwak będą jakby przesuwać w jedną czy drugą stronę, żeby nam trochę krwi psuć.
No, ja jeszcze nawiążę, obejrzałem wywiad Fox News, którego udzielił prezydent Zełenski. On tam powiedział coś takiego, że jego zdaniem prezydent Trump akceptuje i zgadza się z perspektywą ukraińską. To są dość mocne słowa moim zdaniem. Jeśli Zełenski coś takiego mówi publicznie jeszcze w Fox News, to wydaje mi się, że rzeczywiście musi być duża pewność po stronie ukraińskiej, że udało się przekonać do tej wizji. No i ten post Donalda Trumpa jest tego dowodem. No i jeszcze do tego właśnie te rosyjskie prowokacje, które sprawiły, że Ameryka po prostu wygląda, po pierwsze musi jakoś zareagować, a po drugie prezydent Trump tu też zmienił przecież w zasadzie o 180 stopni swoją postawę, kiedy został właśnie o to wszystko zapytany, ale jest jeszcze jeden element, który Trump powiedział i trochę tak umyka w tym szumie, bo koncentrujemy się przede wszystkim na wojnie rosyjsko-ukraińskiej, ale on też miał długie wystąpienie przecież na Zgromadzeniu Ogólnym ONZ i tam znalazł się fragment dotyczący tego, jak sobie z Rosją poradzić, a mianowicie no, po prostu wskazał palcem Europę i powiedział, że to, co robicie, jest kompletnie bez sensu, bo chcecie wygrać wojnę z Rosją, a jednocześnie kupujecie od niej gaz i ropę. I ten wątek pojawia się przecież w tym wpisie, bo on tutaj pisze, że Ukraina przy wsparciu Unii Europejskiej, może wygrać, może pomóc Ukrainie wygrać tę wojnę, więc dokłada dodatkową presję na to wszystko. I w trakcie tej konferencji prasowej z Zełenskim on został też zapytany właśnie o tę ropę i gaz, a konkretnie o Viktora Orbana. No bo przecież Węgry kupują ropę, bo tam w tym pytaniu się pojawiło, że kwestia Słowacji, no to tutaj ze Słowacją to można się łatwiej dogadać, ale został zapytany też o Viktora Orbana i odpowiedź Donalda Trumpa była, że on myśli, że to da się załatwić, że to jest do zrobienia, więc to też rośnie presja na Orbana samego i myślę, że Węgry też będą miały, jeśli USA pójdą tym tropem, to Węgry będą miały dość spore w tym wszystkim problemy. Natomiast ta kaskada wydarzeń i to też ta decyzja o tym 19. pakiecie sankcji i rozumiem rekalibracja pod oczekiwania Stanów Zjednoczonych wskazują, że no tworzy się jednak pewna pozytywna dla Ukrainy i dla Europy, ja przynajmniej tak uważam, koniunktura polityczna.
No tak, jesteśmy w takim momencie sinusoidy, prawda, od kilku miesięcy. Znaczy wznosimy się, potem opadamy, wznosimy się, opadamy. Teraz jesteśmy na wznoszącej. Rosyjska ofensywa gdzieś się zatrzymała, prawda, nie ma tych oczekiwań spełnionych, które Rosjanie mieli przed sobą. A przypomnę, że 3 miesiące temu było ponuro dosyć, to znaczy maszerowali dosyć stabilnie.
Zdobywali nowe terytoria, powoli, ale konsekwentnie i mieliśmy bardzo słabe sygnały z Waszyngtonu, więc pojawiło się takie wrażenie, że w zasadzie to zmierza do dosyć ponurego końca. Dzisiaj oczywiście nie można popadać w nadmierny optymizm, trzeba poczekać, natomiast ta dynamika jest zupełnie inna i tutaj myślę, że jest też element, który trzeba obserwować ważny, czyli Chiny, bo to one się też pojawiły i w wypowiedzi Zełenskiego później, że w zasadzie, czym też próbował trochę, powiedział, uszczypnąć Rosję tak naprawdę. I też to był sygnał do Trumpa, to znaczy potwierdzający, że Rosja jest słaba, Rosja jest klientem. Rosja nie jest kimś, kim warto się przejmować, to Chiny mają w rękach tak naprawdę całe oprzyrządowanie i wystarczy ich decyzja, aby przyspieszyć koniec wojny, bo to zmusiłoby Putina do zmiany szacowanych kosztów politycznych prowadzenia tej wojny, nie byłoby go na nią stać. Więc to jest też element, który widzę, Zełenski chce nim grać teraz, aby nie tyle Chińczyków do tego zmusić, bo to oczywiście jest raczej złudne, ale pokazać też Trumpowi, że jeżeli już patrzymy na równoprawnego gracza, z którym trzeba rozmawiać o konfliktach, to raczej Pekin, a nie Moskwa, że tu mamy raczej mocarstwo schyłkowe. A przegranych w Stanach się nie lubi i Trump jest takim, powiedziałbym, podręcznikowym przykładem takiego myślenia stereotypowego amerykańskiego, że trzeba wspierać tych, którzy wygrywają, bo przecież, żeby jeszcze była jasność, w tym poście mamy coś takiego. Rosja od 3,5 roku toczy bezskuteczną wojnę, którą prawdziwa potęga militarna powinna była rozstrzygnąć w mniej niż tydzień. Czytajmy, wiecie co, jak ja bym był na waszym miejscu, to bym to zrobił w tydzień, prawda? Więc takie chełpliwe, wiesz, pokazywanie, ale to tutaj nie ma moralności, nie ma, wiesz, nie ma kwestii wartości życia ludzkiego, nie, prawo międzynarodowe, nie.
Nie, nie, nie.
Tutaj po prostu ta naga siła rosyjska okazała się naga, no nie? Znaczy, że tam nie ma specjalnie nic więcej poza tym, co widzimy, czyli brakiem zdolności do realizacji celów i to myślę też mogło mieć jakąś, czy może mieć wpływ na jego interpretację, no ale poczekajmy. My sobie to gdybamy, prawda, zajmiemy się tym, myślę, w dalszych odcinkach, jeżeli pojawią się jakieś czyny za tymi słowami.
Ale to jest dobry też moment, żeby Państwa zapytać, co Państwo o tym myślicie. Czy to jest tylko zmiana retoryczna ze strony prezydenta Trumpa, czy jednak będzie za tym szła jakaś zmiana polityczna? Także prosimy o Państwa komentarze. I co? I tutaj stawiamy kropkę, a my widzimy się w takim razie w sobotę o godzinie 18 i porozmawiamy sobie o nowej aplikacji w Rosji, która wpływa na życie codzienne Rosjan. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.